Yo, siemanko, z tej strony dzisiaj kolejny odcineczek na moim kanale i będzie to kolejny odcinek z serii Co dostałem na urodziny, a to będzie taki kozacki samochód z już chyba, już wam mówię, pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, ósmy samochód z mojej serii LEGO Speed Champions. Tam jeszcze mam 1, 2, 3, 4, 5 innych Lego, ale te, jak mówiłem, mam jeszcze 8 takich Speed Champions, do tego ten właśnie jest mega kozacki. Zobaczcie na ten przód, nie? Takie fajne doczepiane światełka. Czekajcie. Złap mi jakość. O, zobaczcie. Znaczek Audi. Takie fajne doczepiane światła. Tutaj też ma takie zwykłe swoje światła. Można je zdjąć. Tutaj jest Audi Team na szybie. W ogóle taka fajna maska. To nie są naklejki. To jest taka zrobiona fabrycznie. Taki znaczek Audi. Rejestracja IN, co tam dalej jest? INNM7. Tutaj na dachu jest znaczek Audi, tu na spoilerze jest Audi Team. Tak jak na szybie oczywiście. Tutaj jest Audi Sport, tak samo tam. Tutaj na drzwiach jest piątka, tak samo po drugiej stronie. Tu jest napis Quattro, też tak samo po drugiej stronie. I tu gdzieś była jeszcze rejestracja. O, tu jest rejestracja, jak widzicie pod spoilerem. Jejku, dlaczego to jakoś jest... O, teraz złapało. Fajny ma tył ogólnie. Tu niby jest szyba, ale jej nie ma. Felgi w ogóle są takie, to są bardziej chyba kołpaki. Są takie kołpaki i jeszcze inne. I do tego jest taki dziwny ludek. Czekajcie. O, Audi Team. Ale teraz uwaga. O nie! On ma dwie twarze, więc albo włosy mu zakładacie, albo kask. Ja go wkładam do środka zaraz. A teraz patrzcie, jaki jest dopracowany środek. Jest kierownica, jest gałka zmiany biegów. Nawet się rusza. Czekajcie. O.
Widzicie, rusza się tam. I tu jeszcze obok jest hamulec ręczny. O, widać tutaj. Tutaj, o. To jest to, co się teraz tak błyszczy. No i jest mega kozackie ogólnie. Jak już... O kurczę. <laughs> Trochę popsułem. W ogóle ten spoiler cały czas się odczepia, o tym mówię. A teraz będzie historyjka ludzików z Lego. Już kiedyś robiłem coś takiego, ale teraz zrobię z innym zestawem. O nie! Ten wyścig będzie straszny!
Na wszelki wypadek założę kask. Boję się. Ale wszystko będzie dobrze.
Zostało jeszcze 15 minut do rozpoczęcia wyścigu. Dobra, jadę tam, gdzie ustawili się wszyscy moi zawodnicy, wszyscy moi przeciwnicy. <laughs> Chyba już ich widzę. Ustawiłem się. A gdzie jest sygnalizator świetlny? Przecież miał tu być. O, chyba właśnie jedzie. 3, 2, 1, start! Karambol! A nie, to nie karambol, to wichura. Wszyscy się zatrzymali, ponieważ wichura się zaczęła. O nie, nawet kamera zaczęła się trząść. O nie, ucieka! Wszystkie auta pochowano do garażu, ponieważ była taka wichura, że nie można było prowadzić dalej wyścigu. Dobra, słuchajcie, to byłoby na tyle z dzisiejszego odcinka. Ja będę się z wami żegnał, więc cześć, do usłyszenia, pa pa!